Na samym początku tego filmu chciałem serdecznie podziękować firmie Panini za przesyłkę, która przyszła dzisiaj, dzisiaj, czyli w czwartek, która jest tutaj. Bardzo, bardzo dziękuję. I słuchajcie, oglądam właśnie mecz Polska-Kolumbia Mistrzostwa Świata do lat dwudziestu. Siemaneczko wszystkim serdecznie. Piszcie w komentarzu, czy też oglądacie ten mecz. Dawno nie było serii unboxing podczas meczu. Jak widzicie, mecz sobie leci. Na razie jest zero do zera. Piąta minuta. Dobra, słuchajcie, ja sobie tutaj umieszczę teraz y, kamerkę na statywie. Pootwieramy sobie Road to y, Euro dwa tysiące dwadzieścia. Parę saszetek, zobaczymy, może coś ciekawego wpadnie. Jak na razie no nic się nie dzieje, dopiero początek meczu. Kolumbia przy piłce, ale Polacy coś tam na razie grają. No jestem strasznie ciekawy. Dobra, umieszczam was tutaj. Ups. O. Będziecie sobie teraz na statywie. I zobaczymy, czy podczas unboxingu coś ciekawego się wydarzy. Może was dam troszkę wyżej. O, właśnie tak. Ok, spodziewajcie się też, y, może dzisiaj, nie wiem, zobaczymy, jak wbijecie sześćset łapeczek w górę, to otwieram saszetki premium z Road to dwa tysiące dwadzieścia. Ok, weźmy sobie kilka saszetek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Niech będzie osiem. A co tam, osiem saszetek. I zobaczymy, czy jakaś rarka mi tutaj wpadnie. Jeszcze nie mam kompletu, ja się tam nie spieszę, nie ma, wiecie, co tam się stało. O, jakieś chyba zderzenie było. No to lecimy, lecimy. No i zobaczmy, co mi tutaj meczyk przyniesie. Może jakieś szczęście. Zobaczymy, ile Polaków mi tutaj wpadnie. Także piszcie w komentarzu, czy będziecie oglądać te mistrzostwa. No ja oczywiście na tyle, ile będę miał czas i będę mógł, to oczywiście będę oglądał. Thomas Müller, Niemcy. No i ciekawy jestem, ilu Polaków wpadnie w tych ośmiu saszetkach. Mamy kartę specjalną odwróconą i jest to Defender, czyli obrońca, Fans Favorite. Mamy tutaj fansa. Pierwszy fansik. I lećmy dalej, lećmy dalej. U, Kolumbia teraz przycisnęła. Może dam wam troszkę głośniej.
Jak chcecie. Nie wiem, czy będzie tam coś słychać. Oczywiście meczu nie mogę za dużo pokazać, co by mi YouTube nie usunął filmu. No i szukamy dalej Polaków. Dalej Harry Kane. No, fajnie. Long. Isco. Jest Isco. Mamy kolejnego obrońcę na karcie specjalnej. O, teraz Polacy przy piłce. O, może coś z tego będzie. Dośrodkowanie i mało brakowało. A tutaj mamy <laughs> fans favorite. I nie wiem, czy dobrze kojarzę. Robertson. On chyba jest w FIFA teraz. Może się mylę. Możecie napisać w komentarzu ci, co oczywiście grają. E, czekajcie, ja może was dam troszkę o, w ten sposób, co by było lepiej widać. No, Polacy przed chwilą mieli szansę. <clears throat> Okej. Evans, Evans, także bardzo dziękuję za przesyłkę firmie Panini. Fajnie, że są też saszetki te premium, więc zrobimy sobie jakiś pojedynek. Trippier, znowu pomocnik, pomocnik, przepraszam, obrońca. Co ci obrońcy mi tutaj wpadają? Arnold, Rising Star, Arnold z Anglii. No zobaczcie, jak na razie sami, sami obrońcy. Trzech obrońców, słuchajcie, wpadło mi. Lecimy dalej. O, teraz Kolumbia trochę przycisnęła, ale znowu Polacy przy piłce. Oho, ho, ładnie tam zatańczył z piłką nasz Polak. A tutaj jak na razie w saszetkach ani jednego Polaka. Asensio, Lobotka. <laughs> O, w końcu coś innego. Kalinić. I będzie tutaj, słuchajcie, pomocnik. I jest to, o wow, wow, wow. Patrzcie, jaka akcja. Wpada karta rar. Müller, Thomas Müller. Nie mam tej karty, ale megaśnie. No ja tak czułem, że ten mecz przyniesie mi chyba szczęście. Thomas Müller na karcie rar, ale ekstra. Pięknie. <laughs> Okej, zostały mi cztery saszetki. A to nie jest pomocnik, sorry. Pomyliło mi się. Oczywiście to był napastnik. Tu mamy Carvajala. Póki, póki co Polska remisuje z Kolumbią zero do zera. A tutaj jak, taki troszkę podobny jak Gullit, co nie? Taki młody. Ake. No i tu już wiadomo, co będzie. Jest to karta reprezentacja Danii.
Ale pięknie, że ta rarka wpadła, no elegancko, no. Cud, miód, malina, fistaszki, cukierki i te inne rzeczy. Okej, lecimy dalej. Mamy tutaj Varana, jest Varan, Francja, zawodnik Realu Madryt. Gdzie są Polacy? Halo? Gdzie są Polacy? Gdzie ma Gregor? O, kolejny napastnik. Nie, przepraszam, pomocnik. A jest to key player Brady. Robi takie jakby w, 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 fajerwerki, co nie? No jestem ciekawy, czy Polacy wygrają z Kolumbią. Przedostatnia saszetka w tym unboxingu, moi drodzy. Jorgensen. Dalej mamy Courtois, Kante, Patricio. I uwaga, ostatnia karta, pom-, y, obrońca Rising Star. O, zawodnik um, Ajaxu. I ostatnia saszetka. Ostatnia saszetka. No coś tam się dzieje w tym meczu, słuchajcie. O, i Polacy teraz cisną. Uuu, się rozpędził, ale zgubił piłkę. Ale jeszcze Polacy. O, faul na Kolumbijczyku. Jest pierwszy Polak, słuchajcie. Jest pierwszy Polak. Jędrzejczyk w ostatniej saszetce w ogóle. Tu mamy Nagiego. Milik, jest Milik. O, czyżby to był... Czyżby były dwie bramki dzisiaj? Zobaczcie, dwóch Polaków mi się udało trafić. No i tutaj już wiadomo, co tu będzie. Belarus. O, o, reprezentacja. No i słuchajcie, trafiłem dwóch Polaków. Czy w meczu Polska-Kolumbia będzie dwa zero? Zobaczymy, czy przyniosę szczęście Polakom. Ja się oczywiście bardzo cieszę, bo unboxing podczas tego meczu przyniósł mi, no słuchajcie, szczęście, bo trafiłem kartę R A R, której nie mam. Thomas Müller, więc elegancko. Dobra, słuchajcie, ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia. Znaczy nie mogę Wam powiedzieć, życzę Wam miłego oglądania meczu, bo ten film dostaniecie w piątek. Także słuchajcie, ja teraz na spokojnie sobie obejrzę dalej meczyk. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i pa pa!